No siemanko, witam się z wami serdecznie w kolejnym tygodniu trasy. Jestem właśnie w Szwecji. Przy takim pięknym jeziorku się zatrzymałem na chwilkę. Ale już wracam do auta. Już mówię, w tym tygodniu plan jest taki. Byłem się załadować, zrzucić byłem się w Czechach, załadować byłem się w Czechach. Aktualnie mam załadowane akumulatory na pace. Jadę do miejscowości Enköping. Zostało mi jeszcze półtorej godzinki na miejsce. Tylko kurtkę odwieszę. Zostało mi półtorej godzinki na miejsce, dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów. Mam załadowane dwadzieścia cztery tony akumulatorów. Tam będę miał się zrzucić. Ogólnie z portu miałem tam yy, na miejsce sześćset pięćdziesiąt jeden kilometrów. Było jakieś, kurde, nie pamiętam teraz, osiem, ponad osiem godzin. Nawet nie wiem ile już, ile już wyjechałem. No nie pamiętam po ilu się zatrzymałem. No, także było ponad osiem godzin. Zostało mi jeszcze półtorej godzinki. I co, coś, coś pokażę z tej trasy. Będę musiał się dzisiaj zrzucić. No ale jak dzisiaj się zrzucę, no to już raczej nigdzie nie dojadę. Przez to, że tyle godzin jest tam na miejsce. Więc będę pauzował w dzień, będę pauzował być może wieczór. Bo ostatnio, ostatnio mnie dojeżdżają ty, te tygodnie, bo często nocki jakieś się zdarzają. Tak jak dzisiaj na przykład startowałem o, o drugiej nad ranem, teraz jest dziewiąta dwadzieścia pięć i dalej jeszcze cisnę. No, także postaram się coś nagrać, czy to dzisiaj, czy to jutro, póki co jadę zrzucić akumulatory. Dojeżdżam właśnie już na miejsce.
Po stu metrach dojechałeś do celu podróży.
Tutaj mam zaznaczone, bo już raz tutaj byłem i wiem, że to będzie ta firma po lewej stronie.
Dojechałeś do celu podróży.
Kiedyś pojechałem tam dalej prosto, nie wiedziałem, że to to, nie ma tutaj opisanego, tylko jest skrót K G K. A ta firma nazywa się jakoś Kungston, coś takiego. No ale dobra, jestem w domu, można powiedzieć. Będzie zrzutka z rampy, ale muszę iść tam do... bodajże do tamtych drzwi, z tego co pamiętam. Chyba tak. O. No i dobra. Jestem na miejscu. Ile mi to zajęło? Już sobie sprawdzę z ciekawości. siedem godzin pięćdziesiąt trzy minuty. Jednak troszkę nadrobiłem. Wyszło siedem godzin pięćdziesiąt trzy minuty.
Jazdy. No i spoko, dwie godziny siedem minut mi jeszcze zostało dzisiaj. Ale pewnie z godzinkę wyjadę gdzieś tutaj na parking. I będę jechał ładować stal, bo już dostałem zlecenie. Mam załadunek stali, yy, ale wykręcę sobie dziewiątkę gdzieś na parkingu. Zaraz jeszcze sprawdzę, ile tam po tą stal mam, ale gdzieś z trzy godziny będą dobre. Także wykręcę sobie dziewiątkę na parkingu i wieczorem pojadę ładować tam, gdzie kiedyś rozwalili mi naczepę. I znów tam jadę na, po tą nieszczęsną stal. Ale nie wiem, czy coś z tego nagram, bo jak wykręcę pauzę, to będę jechał ładować się tam po prostu w nocy. Także... No ale jestem już padnięty trochę. Dobra, lecę do biura i zobaczę, co to dalej się wydarzy. No i pięknie, od razu dostałem rampę. Tutaj pod szósteczkę zaraz obok. Fajnie, bo tylko jedna, jeden zestaw tutaj stoi. Tam pod rampą. A tak puściutko i od razu dali mi rampę, fajnie. Teraz się podstawiam. Muszę zerwać plombę i, i otworzyć pakę, nie? Prosta sprawa. Dobra, trochę krzywo, ale to już zmęczenie dzisiejszego dnia daje się we znaki. Po całej nocce jazdy i, i pół dnia to czego się spodziewać, żeby pod rampę cofnąć na raz. Jeszcze bez oznaczeń liniowych te rampy. Także lipa, powinno być ok, chociaż będzie dobrze. Dobra, idziemy otwierać. Upierdzielone wszystko od tej pogody. No i co, muszę plombę zerwać. Ale to muszę kamerę odłożyć.
I tak to wygląda. Cyk, pyk, cyk, pyk. Dobra, wszystko się prawie trzyma. Tam jedna paleta trochę się przekrzywiła, ale będzie, będzie dobrze. Trzeba go troszkę podnieść. O, ciężko ma, nie chce iść. Dobra, podjadę, to resztę podniosę. No i tak to wygląda i zaraz akumulatory będą zrzucone. No i się właśnie rozładowałem. Do, dokładnie okrągłe czterdzieści pięć minut to wszystko zajęło. Odjechałem spod rampy, pozamykałem się i startuję. Mam dwie, dwie i pół godzinki mam na miejsce, tam na załadunek. Sobie obliczyłem, że jak zrobię pauzę dziewiątkę, to będę gdzieś koło dwudziestej drugiej powinienem być tam na miejscu dzisiaj. Więc teraz już wyjeżdżam i, i lecę gdzieś na parking po prostu, nie? Kawałeczek sobie ujadę. Bo, bo jutro będę miał za to co robić, nie? Jak, jak będę miał tam dwie godziny dojechać, załadować się i później stamtąd będę miał, nie wiem, z sześć godzin do portu, nie? Także dzisiaj sobie, dzisiaj sobie jeszcze kawałeczek podlecę i staję zaraz na pauzę. Jest jedenasta pięćdziesiąt.
Po pięćdziesiąt metrów skręć w lewo.
Piękna pogoda, dwanaście stopni, dwanaście, piętnaście przed chwilą pokazywało. I super. Gdzieś tam nawigacja w lewo pokazywała. No, w kulki leci. Dobrze pojechałem. Dobra, cisnę na robocie.
Na końcu drogi.
No siemano. Jestem już na firmie, gdzie mam się ładować. Dojechałem tutaj wczoraj jednak. I co się okazało? Wypełniam teraz y, tutaj awizację. Muszę wypełnić, powpisywać, ale musiałem przed chwilą, jest dwudziesta trzecia. Musiałem napisać przed chwilą do spedytora, bo aplikacja przestała mi działać i nie mogłem sprawdzić numerów awizacji. A dojechałem tutaj wczoraj, miałem dojechać, miałem wyjechać sobie dziewięć godzin i stanąć gdzieś godzinę wcześniej, ale takie mi się trafiły osoby uprzejme, że jechały sześćdziesiąt na godzinę i nie było parkingów, były tylko te takie przy drodze, jak to w Szwecji są. I nie, nie chciałem zatrzymywać się i spać tam, bo cały czas auta przejeżdżałem, więc cały czas by bujało prawo, lewo, więc zdałem sobie sprawę, że dam radę tutaj dojechać, dwie minuty mi zostały na dziesięć godzin jazdy i będzie spoko, bo jest tutaj parking i prysznic, nie? Więc przyjechałem, wykąpałem się i teraz przyszedłem się awizować po pauzie. Jest godzina dwudziesta trzecia, więc ja sobie tutaj wpisuję, wypełniam i zaraz jadę się ładować. Dobra, wszystko się udało. Tutaj lekkie zawirowanie miałem, ale się zgadza. dwadzieścia trzy tysiące siedemset piętnaście kilogramów. Bo były dwa numery i, i myślałem, że ten drugi też ma być, ale się okazało, że ten drugi jest za długi i to jest wszystko na jednym numerze. Bo zazwyczaj jak tutaj przyjeżdżałem, to były po dwa, po trzy numery awizacyjne. Więc wszystko się zgadza. W miarę ciepło jest na dworze, spoko. Więc wszystko się zgadza, idę. Jadę się ładować, bo tam jeszcze mój numer wyświetla na tablicy. Także gra i buczy. Patrzę teraz, wszystko mi dziewięć trzydzieści dwa się wykręciło. Miejsce rozpoczęcia Szwecja. I dobra, jeszcze sobie w notesiku muszę tylko zapisać. dwudziesta trzecia dwadzieścia sześć startuję. Dobra. I ruszam. Jadę się ładować. Kawałek trzeba tutaj przejechać od miejsca, gdzie papiery się odbiera, do miejsca załadunku, także ubieram się teraz i, i lecę się ładować. Dobra, i wstępnie jest poładowane. Tak to wszystko wygląda.
Te klemy tutaj zostawiłem sobie do góry, ale myślę, że tak mogą być, bo żeby je zwolnić, trzeba wcisnąć ten dzyndzel i dopiero odepchnąć do tyłu. Więc raczej nic nie powinno się stać, a jakbym je dał tutaj, to by mi wystawały za naczepę, nie? I bym plandeki nie... Plandeka by mi odstawała. No, ale tak to się prezentuje. Tutaj są jedne płyty i z przodu teraz nie widać za bardzo, ale są drugie płyty złapane tam chyba pięcioma pasami, tutaj chyba sześcioma. Także myślę, że powinno być ok. Zasłaniam plandekę i, i cisnę do portu. Dobra, i wszystko załatwione. Papiery odebrane. Kawa na drogę zrobiona. Godzinkę dwanaście dokładnie zajął cały załadunek razem z pospinaniem. Także bardzo szybko, nie wiem w ile, w piętnaście minut, w dwadzieścia może niecałe. Yy, załadował mi to gościu. No i tak to wyglądało. Zabieram się teraz, zjechałem jeszcze właśnie na parking. Zjadłem sobie, bo jak wstałem, to śniadania nie jadłem. Kawki sobie dorobiłem. Dorobiłem, zrobiłem pierwszą dzisiaj. I co, jest godzina pierwsza dwadzieścia siedem. Trzeba startować. Zakładam czapę i lecę dzisiaj tak. Trzeba odpalać furę i lecieć. pięćset pięćdziesiąt sześć kilometrów do celu, siedem godzin sześć minut mi pokazuje, że będę jechał. ósma trzydzieści, ósma trzydzieści pięć, że przyjadę, plus do tego pauzę wykręcić. No to dajmy, że dziewiąta. Coś koło dziewiątej powinienem być w porcie. A prom mam o godzinie bodajże piętnastej trzydzieści, jeden z dwóch. Ale najprawdopodobniej na niego się wyrobię, więc, więc sobie nim popłynę. A dalej jeszcze nie wiem. Ogólnie chciałem podziękować za, za wyświetlenia, które zrobiły poprzednie filmy. Nie spodziewałem się, że, że pierwsze filmy, drugi, trzeci, że zrobią takie wyświetlenia, tam po trzy tysiące wyświetleń wbiło. Więc wydaje mi się, że chyba spoko jak na pierwszy raz. Także chciałem za to podziękować. No i co, mam nadzieję, że dalej będzie się to jakoś rozwijało. No i fajnie, jest oglądane, jest fajnie. Pierwsza trzydzieści startuje.
No i tak, odebrałem właśnie bilet. Dojechałem do portu. Jest godzina dziesiąta zero siedem. Już dostałem bilecik. I płynę o tej godzinie piętnastej trzydzieści. Także teraz pakuję się do portu, wjeżdżam, bo już można wjechać. I jedziemy. Mam yy, prom Galileusz, terminal B dwa, linia sześćdziesiąt pierwsza. Dobra, czyli interesuje nas terminal B dwa. To zagadnienie tutaj. Także lecimy, lecimy. No, jakoś się udało. Były dwie opcje, albo dwudziesta pierwsza, dwudziesta pierwsza ileś miałem płynąć. Później przyszedł mi ten prom wcześniejszy na piętnastą czterdzieści pięć, którym właśnie udało mi się dojechać, żeby popłynąć. Także najpierw przejeżdżamy sobie tutaj przez taką bramę, która nas zeskanuje. I cholera wie, co jeszcze zrobi z nami. Światła po prawej, po lewej się zaświecają, skanowanie. No i dobra. Tutaj zajmujemy sobie jakiś otwarty pas. Te bramki, te, te szlabany powinny się otworzyć automatycznie. Trzeba po prostu powoli sobie tutaj dojechać, żeby kamera sczytała nas, nasz numer rejestracyjny i się otwiera. Gdyby się nie otworzyło, to trzeba oczywiście tutaj bilet zeskanować albo, albo wprowadzić ręcznie po prostu nasz numer rejestracyjny. No i dobra, terminal B dwa jest tutaj akurat blisko, zaraz, zaraz za wjazdem. Bo jeżeli są tam jakieś inne terminale C, D, E, F, G, H i J, to trzeba jechać dalej, nie? Terminal B cztery, B trzy, B dwa. Wszystko jest opisane ładnie. I tutaj nawet nie ma, no pokażę, bo tutaj na tych innych terminalach, czyli tutaj B trzy, B cztery są y, bramki, gdzie trzeba odbić sobie ko-, y, bilecik trzeba odbić, a tutaj akurat na tym, y, B dwa nie ma. Także bezpośrednio się pakuje tutaj i to była linia sześćdziesiąta pierwsza. sześćdziesiąta pierwsza będzie tutaj po prawej stronie.
No, już zmieniłem ustawienia kamery. No, widzę, tylko jeden zestaw stoi. Także jesteśmy, jesteśmy jednymi z pierwszych. No i spoko, przynajmniej pauza się wykręci. A tutaj też ma sześćdziesiątą pierwszą linię, widzę, jakaś tetetka już stoi. A naszej unitki nie ma. No ale co tam, dopiero jest dziesiąta trzynaście, a piętnasta czterdzieści pięć planowo ma odpłynąć. Także tak to wygląda. Stoimy w rajce, także można od razu zrobić miejsce zakończenia. Szwecja. No, jest już wszystko zakończone. Bilety są, wszystko jest. Linia sześćdziesiąta pierwsza, piętnasta czterdzieści pięć i tyle w temacie. Także można gasić furę i czekać, aż przypłynie nasz prom i będziemy mogli wjechać i popłynąć najprawdopodobniej do domu. Nie wiem, czy będę jechał zrzucić tą stal. Widziałem na aplikacji, że, że przełożyli mi rozładunek na poniedziałek, ale ja idę na wolne w poniedziałek akurat jeden dzień, więc chyba ktoś inny pojedzie to zawieźć. A ja chyba jak dopłynę do Polski dzisiaj w nocy, to będę jechał na bazę i do domu na weekend. Także myślę, że to by było na tyle w tym materiale. Był rozładuneczek akumulatorów, załadunek stali w nocy. Wczoraj całą nockę jechałem na zrzutkę tych akumulatorów. Dzisiaj całą nockę jechałem, no bo wstałem tam o dwudziestej drugiej trzydzieści, o dwudziestej trzeciej wystartowałem. dwudziesta trzecia trzydzieści byłem już na, na załadunku. Całą nockę teraz do, do dziesiątej czternaście cisnąłem do portu. To było wszystko w tym materiale. I co, zachęcam oczywiście do zostawienia łapeczki, jak się podobało, lub łapeczki, łapeczki w górę, jak się podobało, lub łapeczki w dół, jak się nie podobało, zasubskrybowania i widzimy się w kolejnych trasach, wycieczkach i kolejnych przebojach. Także trzymajcie się, strzała i siema.